Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, już za kilkanaście minut rozpocznie się naukowa konferencja z okazji stulecia uchwalenia Konstytucji Marcowej. Konstytucji Marcowej, pierwszej nowoczesnej polskiej konstytucji, która wprowadzała egalitarny ustrój państwa. Ta pierwsza część, która rozpocznie się za kilkanaście minut, będzie poświęcona zagadnieniom historycznym związanych z warunkami uchwalenia tej konstytucji, z postanowieniami tej konstytucji i drogą do uchwalenia Konstytucji 3 maja. Boże, Konstytucji Marcowej, przepraszam bardzo. Druga część, bardzo bliska mojemu sercu, będzie miała miejsce o godzinie 19 i będzie poświęcona równości kobiet w Konstytucji Marcowej. Ponieważ właśnie Konstytucja Marcowa utrwaliła to, co wprowadzono kilka lat wcześniej. Wprowadził to tymczasowy naczelnik państwa, czyli równość kobiet i mężczyzn i prawo wyborcze dla kobiet. I naprawdę trudno mówić o Konstytucji Marcowej, trudno mówić o sytuacji w Polsce po odzyskaniu niepodległości bez wspomnienia o kobietach. A bardzo długo właśnie o roli kobiet w Konstytucji Marcowej, jak i również w Sejmie później i w Senacie Rzeczypospolitej Polskiej nie mówiono. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Państwa zarówno na pierwszą część, jak i na tę drugą część. A teraz chciałabym oddać głos moim kolegom, którzy przedstawią Państwu szczegółowo zagadnienia. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani wicemarszałkini. Uprzejmie proszę o zabranie głosu prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Wielce szanowna pani marszałek, panowie marszałkowie, panowie senatorowie, panie pośle, bo jest z nami też poseł Władysław Teofil Bartoszewski. Drodzy państwo, to dla nas wielki dzień. Polska wybucha do wolności w 1918 roku, po 123 latach niewoli. Wybucha do wolności i do organizowania swojej państwowości, szukania miejsca w demokratycznych państwach świata. Żeby do tego doszło, musi w międzyczasie obronić swoje granice, zatrzymać nawałę bolszewicką, obronić Warszawę, uratować Europę i świat przed ideologią śmierci.
I to się udaje. Zwieńczeniem tego etapu budowy państwowości polskiej jest marzec 1921 roku, uchwalenie przez Sejm Ustawodawczy Konstytucji Marcowej, pełni demokratycznej, jednej z najbardziej demokratycznych w ówczesnym świecie, a dla nas stanowiącej wzór do odtworzenia w późniejszych latach. Pani marszałek wspomniała Konstytucję 3 maja i to nie jest nawet przejęzyczenie, a na pewno nie żaden błąd, bo ta konstytucja marcowa odnosi się już w pierwszych swoich słowach do Konstytucji 3 maja. To było potwierdzenie ciągłości państwa polskiego, ciągłości pierwszej Rzeczpospolitej z odrodzoną drugą Rzeczpospolitą. To dla nas, ludowców, dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale również dla spadkobierców, dla Polskiej Partii Socjalistycznej, dla PPS-u, ale też dla spadkobierców tych idei, których dzisiaj reprezentuje pani marszałek z panem marszałkiem Czarzastym. To jest niezwykła chwila, bo jesteśmy jedynymi, jak często marszałek Zgorzelski podkreśla, ugrupowaniami w Sejmie, które mają ciągłość i tą tradycję i mogą się odwołać do dwudziestolecia międzywojennego, do dobrych wydarzeń, ale też doświadczyli trudów upadku konstytucji, której stulecie dzisiaj świętujemy. Ja chcę wspomnieć o dwóch wybitnych postaciach, mężach stanu, dla ruchu ludowego oczywiście ikonach, ale dla, myślę, wszystkich obywateli Rzeczpospolitej niezwykłych postaciach. Obydwóch z tych mężów stanów jest odznaczonych Orderem Orła Białego. To są kawalerowie Orderu Orła Białego. Wspominamy premiera naszej wolności Wincentego Witosa, wspominamy marszałka Macieja Rataja. Jeden był wówczas premierem rządu Jedności Narodowej, Obrony Narodowej, który uratował w trudnym momencie Polskę przed nawałą bolszewicką. Drugi był współtwórcą już takim bezpośrednim Konstytucji Marcowej, ponieważ był wiceprzewodniczącym Komisji Konstytucyjnej, która formułowała założenia w krótkim bardzo czasie tej konstytucji. Był zastępcą przewodniczącego Władysława Seydy, ale on rzadko bywał na posiedzeniach, jak donoszą historycy, i właśnie Maciej Rataj sprawował funkcję, która dawała szansę na wprowadzenie trójpodziału władz, szacunku, równości, godności i podnosiła też godność wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. Również tych, których wtedy było najwięcej, czyli chłopów mieszkających na polskich ziemiach, którzy nie mogli się czuć wcześniej obywatelami, bo nie mieli żadnych praw, a na nich tylko były nakazy i ukazy nakładane. To jest postać, która Oddała swoje życie również w tragicznych okolicznościach, bo zginął, został zamordowany w akcji AB. W Palmirach jest pochowany Maciej Rataj, więc przez całe swoje życie niósł też to brzemię różnej odpowiedzialności. To są wybitne postacie. Rząd Witosa, Maciej Rataj, współtwórca Konstytucji Marcowej. Niestety ta konstytucja nie mogła rozwinąć skrzydeł, ponieważ w 1926 roku w maju dochodzi do zamachu na tą konstytucję. Nie na zamachu na jedną czy drugą osobę, ale do zamachu na podstawy demokratycznego państwa prawa, gdzie legalnie wybrany rząd i legalnie wybrany prezydent zostają obaleni. Efektem tych działań jest proces brzeski, hańba sądu brzeskiego, która jeszcze raz musi być przypomniana, że nie została do dzisiaj zmazana. Ale jest szansa, że to zrobi Sąd Najwyższy na wniosek Rzecznika Praw Obywatelskich, że będziemy mogli oczyścić naszą sferę publiczną z kłamliwego wyroku Sądu Brzeskiego, ciążącym na przykład na Wincentym Witosie, współtwórcy Konstytucji Marcowej. Tak więc, szanowni państwo, odnosząc się do dzisiejszych czasów, i Maciej Rataj zrobił to najlepiej właśnie po zamachu majowym w 1929 roku, kiedy mówił: połamano konstytucję, połamano ustawę. W Polsce jest samowładztwo. Nie wie się, co będzie za 24 godziny. Nie wie się, co będzie jutro. Niech to stanowi gigantyczną przestrogę dla naszych czasów, dla nas wszystkich, że prawa, które wywalczyli nasi przodkowie, prawa wolności i obowiązki, ustawa zasadnicza jest dla demokracji rzeczą świętą. I ją należy przestrzegać, niezależnie jaką rolę w państwie się pełni, niezależnie jaką rolę przypisują obywatele. Tym, którym więcej dano, tym bardziej są zobowiązani do jej przestrzegania. Kto dzisiaj łamie Konstytucję III Rzeczpospolitej, gdzie nawiązujemy do tych dobrych tradycji? Kto nie szanuje dorobku II Rzeczpospolitej w postaci Konstytucji Marcowej i jej kontynuacji w Konstytucji z 1997 roku, nie jest godny też świętowania tej rocznicy. I może dlatego nie chce zorganizować jubileuszu. Dziękuję Senatowi za to, że jest miejscem takim, w którym możemy wspólnie wspominać naszych bohaterów, wspominać jeden z najbardziej demokratycznych aktów prawnych ówczesnej Europy, a dla nas stanowiących inspirację do działania w dzisiejszych czasach. Dziękuję bardzo. Cześć i chwała twórcom Konstytucji Marcowej z 1921 roku.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Uprzejmie proszę o zabranie głosu wicemarszałka Sejmu, pana Piotra Zgorzelskiego.
Władysław Kosiniak-Kamysz i Wojciech Konieczny to są liderzy bezpośrednio będący spadkobiercami tych polityków Polskiej Partii Socjalistycznej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy wnieśli ogromny wkład w zbudowanie tej jednej z najbardziej nowoczesnych konstytucji ówczesnej Europy, która jako jedna z pierwszych konstytucji, wspominała o tym pani marszałek Morawska-Stanecka, w istocie usankcjonowała prawa wyborcze kobiet. Nad tą konstytucją z pewnością, można powiedzieć, unosił się duch kompromisu, bowiem pod tym istotnym dokumentem z punktu widzenia funkcjonowania państwa podpisało się dwóch ludzi, którzy byli na antypodach życia politycznego. Wincenty Witos, który był synem drwala, i marszałek Trąmpczyński, reprezentujący Stronnictwo Narodowe, wywodzący się w istocie z arystokracji. I to nie przeszkodziło tym dwóm ludziom pochylić się nad najważniejszym dokumentem funkcjonowania państwa. To jest jedna z lekcji, jaką powinniśmy wyciągać z tego, patrząc na to, co dzieje się dzisiaj w polskim parlamencie. W parlamencie, w którym tę spuściznę, myślę, że godnie dzisiaj realizujemy. W Sejmie ja wraz z kolegami ludowcami byliśmy współautorami uchwały Sejmu Rzeczypospolitej, która została wczoraj odczytana, a obecny tutaj senator Jan Filip Libicki i pan senator Wojciech Konieczny tożsamą uchwałę zaproponowali dla kolegów senatorów. To rzadka sytuacja, kiedy obydwie izby parlamentu podejmują uchwałę w tej kwestii, ale my ten testament dzisiaj naszych przywódców z okresu budowania konstytucji marcowej realizujemy. Dziękujemy panu marszałkowi Grodzkiemu, obecnym tutaj senatorom z panią marszałek, za to, że Senat znów się staje przestrzenią wolnego słowa, gdzie możemy mówić o konstytucji marcowej, o tym, jak była demokratyczna i jak trzeba cenić tego typu dokumenty, żeby nie stały się przedmiotem ataku, jak było w 26 roku, o czym mówił pan prezes PSL, czy tak jak teraz jest, atak na konstytucję trwa cały czas. I to jest kolejna lekcja, która powinna wypływać z tamtego czasu. Serdecznie dziękuję, życzę udanej konferencji, a pomysłodawczyni pani marszałek Morawskiej-Staneckiej w sposób szczególny, zwłaszcza że ta data konferencji łączy się z jej osobistym jubileuszem.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Uprzejmie proszę o zabranie głosu pana senatora Wojciecha Koniecznego.
Dziękuję bardzo. Pani wicemarszałek, wszystkiego najlepszego. 100 lat. Dużo więcej niż ta konstytucja ma. Panie marszałku, szanowni państwo. Rzeczywiście dzisiaj piękny dzień, piękna rocznica. Rocznica, która mówi o tym, że Polacy nie muszą być skłóceni. Że mimo ogromnych różnic, mimo tego, że po odzyskaniu niepodległości były różne pomysły na Polskę. Jedni mieli pomysły, jak to dzisiaj powiemy, skrajnie prawicowe, nacjonalistyczne, inni mieli pomysły socjalistyczne, inni ludowe. Wszystkich pogodziła idea stworzenia konstytucji. Wiadomo było, że trzeba się pogodzić, coś, co dzisiaj jest jak najbardziej aktualne. My się cieszymy, że polscy socjaliści, ówczesna polska lewica przyłożyła rękę, czy miała ogromne zasługi w stworzeniu tej konstytucji. To rząd Jędrzeja Moraczewskiego rozpoczął pracę nad tą konstytucją, utworzył Biuro Konstytucyjne, w którym Mieczysław Niedziałkowski był przewodniczącym. Toczyły się prace, rządy się zmieniały, mieliśmy pożogę wojenną, musieliśmy się obronić przed komunizmem, ale powrócono do tych prac i powrócono do idei kompromisu. Na szczęście udało się doprowadzić do uchwalenia konstytucji i do tego, że w tej konstytucji były zapisy bardzo demokratyczne. Ta konstytucja wręcz wyprzedzała swoje czasy. Brała najlepsze wzorce z konstytucji francuskiej i z innych konstytucji. Udało się lewicy doprowadzić do sytuacji, w której wycofano zapis, na przykład, że prezydent musi być Polakiem i katolikiem. Udało się doprowadzić do sytuacji, że mniejszości narodowe uzyskały swoje prawa. Udało się doprowadzić do tego, że kobiety uzyskały swoje prawa. Więc szereg sukcesów. Oczywiście ówcześni socjaliści musieli również ustąpić. Ustąpili w sprawie takiej, że w ogóle istnienia Senatu, na szczęście, bo dzisiaj, jak widzimy, Senat po tych 100 latach spełnia swoją rolę z nawiązką, więc to była dobra decyzja. Ustąpili jeszcze w kilku innych wtedy ważnych bardzo kwestiach. Ale udało się. Konstytucja powstała, demokracja powstała i żyła. To, jak się sprawa skończyła, jak to powiedział pan przewodniczący Kosiniak-Kamysz, no niestety, takie czasy były, pobudziły się nastroje nacjonalistyczne, doszło w całej Europie do różnych przemian, w tym w Polsce. Konstytucja nie przetrwała bardzo długo, ale na pewno dała podstawę do silnego, demokratycznego państwa. Proszę państwa, na końcu chciałbym zacytować O dziwo polityka Narodowej Demokracji, ówczesnego marszałka Sejmu, który po uchwaleniu konstytucji powiedział: z dniem dzisiejszym wchodzi Rzeczpospolita na drogę prawnego rozwoju. Państwo to zorganizowany naród, a fundament organizacji to konstytucja. Jakże inna jest dzisiaj prawica, a jakże taka sama jak wtedy jest lewica. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Proszę o zabranie głosu pana senatora Jana Filipa Libickiego.
Bardzo dziękuję. Pani marszałek, panowie marszałkowie, panie prezesie. Chciałem zacząć od złożenia życzeń pani marszałkini Gabrieli Morawskiej-Staneckiej. Wszystkiego najlepszego. Życzę takiej rocznicy, jaką dzisiaj obchodzi Konstytucja Marcowa. Chciałem powiedzieć, że jestem zaszczycony, że mogę być sprawozdawcą tej uchwały. Za chwilę o godzinie 14 rozpocznie się posiedzenie Komisji Ustawodawczej i tam będziemy nad tą uchwałą pracować. Myślę, że tak jak udało się ją zgłosić w konsensusie, tak samo będzie przepracowana na Komisji Ustawodawczej. Chciałem podziękować w sposób szczególny dwóm osobom. Najpierw panu senatorowi Wojciechowi Koniecznemu, dzięki któremu ten zamysł, aby inicjatorami tej uchwały byli reprezentanci partii, które 100 lat temu pracowały nad tą konstytucją, się powiódł i możemy dzisiaj go państwu prezentować. Drugą osobą, której chciałem podziękować, jest pan wicemarszałek Piotr Zgorzelski za to, że zainspirował mnie do tego, aby właśnie w podobny sposób do uchwały sejmowej tą uchwałę złożyć. I myślę sobie dzisiaj, czytając rano na jednym z portali internetowych artykuł pana marszałka Zgorzelskiego, myślę sobie, tam tytuł tego artykułu to było 6 lekcji z Konstytucji Marcowej dla nas na dziś. Ja nie będę mówił o wszystkich 6 lekcjach, ale myślę sobie, że jedna lekcja z Konstytucji Marcowej jest dzisiaj dla nas szczególna. Otóż było tak, że Konstytucja Marcowa została uchwalona, ponieważ Polska stanęła przed nowymi zadaniami i przed nową rzeczywistością. Zaczynał się nowy etap i trzeba się było jako naród i społeczeństwo urządzić w tej nowej rzeczywistości. I my dzisiaj paradoksalnie jesteśmy w podobnej sytuacji, bo dzisiaj żyjemy w świecie mediów społecznościowych. Miałem okazję brać udział w mediach społecznościowych w takiej sondzie, co będzie końcem XX wieku. Czy to będzie na przykład atak na World Trade Center, czy to będzie COVID-19. I większość odpowiedzi była, że to COVID-19 i sytuacja epidemiczna jest tak naprawdę prawdziwym końcem XX wieku, które rewolucjonizuje nasze życie. I jeśli my jako politycy Stajemy wobec końca epoki, to zobowiązani jesteśmy, aby zadania, które niesie nowa epoka, która się rozpoczyna, starać się podejmować wspólnie. Tak jak wspólnie 100 lat temu podejmowali te zadania nasi przodkowie, starając się na nowo urządzić Polskę. I myślę, że o tej lekcji powinniśmy pamiętać dzisiaj, w stulecie Konstytucji Marcowej, i powinniśmy pamiętać także, pracując nad projektem tej senackiej uchwały. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Proszę o zabranie głosu pana posła Władysława Teofila Bartoszewskiego.
Pani marszałek, jak mówią nasi starsi bracia w wierze, 120 lat. Panie życzę. Wszystkiego najlepszego. Pani marszałek, panowie marszałkowie, panie przewodniczący, panie senatorze, drodzy państwo. Ja chciałbym podkreślić jeszcze raz tę szczególność Konstytucji marcowej. Konstytucja marcowa była dyskutowana po 123 latach, kiedy nie było w Polsce rządu Polaków. Nie było w Polsce żadnego rządu oprócz obcych i stawiała przed politykami szalone wymagania, dlatego że mieliśmy sytuację, kiedy ani granica wschodnia, ani granica zachodnia nie były jeszcze pewne. Nie było całkiem jasne, gdzie będzie się rozszerzało będzie terytorium Polski. Do tego na terytorium Polski, jeszcze bez tych granic, żyło prawie 40% ludzi, którzy byli z mniejszości narodowych. To stawiało ogromne wyzwania i nie było wzorca, na który można by się tak naprawdę powołać. Co więcej, liczba partii politycznych i ugrupowań była znaczna. I to, że udało się osiągnąć porozumienie w ciągu mniej więcej 15 miesięcy, tam była przerwa związana z atakiem bolszewickim na Polskę, to było wynikiem zrozumienia i odpowiedzialności wybitnych polityków, o których już prezes Władysław Kosiniak-Kamysz wspominał. Tam byli ludzie od członków Polskiej Partii Socjalistycznej po ludzie ze Stronnictwa Narodowego, z endecji. Oni mieli naprawdę zupełnie inne pomysły, jak Polskę powinno się urządzić. Ale mimo wszystko, mimo tych różnic, sięgnąwszy po wzorce z III Republiki Francuskiej, postanowiono stworzyć wyjątkowo nowoczesny, demokratyczny i egalitarny akt prawny, który rzeczywiście jako jeden z pierwszych w Europie dawał pełne prawa kobietom, które zostały bardzo szybko, miały nie tylko bierne, ale i czynne i bierne prawo wyborcze, także znalazły się tak w Sejmie, jak i w Senacie.
Co było wyjątkowe na tle innych państw europejskich, już nie mówiąc o światowych, ale również dawało równość wobec prawa dla przedstawicieli rozmaitych religii, rozmaitych grup społecznych i to było dokumentem, który połączył Polaków. Tym impulsem, o którym mówił pan senator Libicki, było to, że nie tylko podpisywaliśmy wtedy pokój z bolszewicką Rosją w Rydze, ale staliśmy w przededniu plebiscytu na Górnym Śląsku. I wszystkie opcje polityczne od lewa do prawa doszły do wniosku, że trzeba wysłać sygnał do mieszkańców Górnego Śląska, że Polska jest państwem, które istnieje i ma swoją własną ustawę zasadniczą po to, żeby ich zachęcić, żeby głosowali za przyłączeniem Górnego Śląska do Polski. I to miało w istocie miejsce, oczywiście potem były powstania i tak dalej, ale to był ten akt, akt rozumu, który połączył polityków o szalenie różnych poglądach. I ja bym sobie bardzo życzył, żeby tego typu porozumienie ponad podziałami, w duchu demokratycznym, w duchu konstytucji marcowej było możliwe teraz u nas w Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Jeżeli mają państwo pytania dotyczące tematu konferencji, to teraz jest moment na ich zadanie.